Okej. Cześć, świeci na mnie słońce. Jestem w miejscowości Parzniew i chciałem wam pokazać tutaj jak gdyby start, gdzie się ona zaczyna. I co tu jest ciekawego. To jest tak, no bo tam mi się ostatnio nie nagrało. Tam jest nowo wybudowana stacja na trasie do Katowic, to jest centralna magistrala kolejowa, ale jak gdyby tam jest więcej tych torów i jedne tory są jak gdyby takie miejskie i po nich jeżdżą te SKM-ki i nie, te zielone w każdym razie. Znaczy ja ostatnio mało jeżdżę pociągami, to się nie orientuję. Dobra. I teraz tutaj jest ten budynek taki ładny, to jest posiadłość państwa Zalewskich. I czemu to wam pokazuję, bo to jest takie w sumie najbardziej reprezentacyjne miejsce. Wisi nawet flaga. I co jest ciekawego, tutaj odbywają się zawsze wybory różnego, no znaczy wszystkie wybory państwa są tutaj organizowane, bo to jest jedyne takie miejsce tutaj w tej miejscowości jakieś ładniejsze. Znaczy one jest wynajmowane tam prawdopodobnie. Na takiej zasadzie, no bo ten pan Zalewski to wiecie, to jest człowiek od cyrku, cyrk Zalewski. Ja go nawet poznałem, bardzo, bardzo fajny gość. Dobra. Aha, jeszcze co wam chciałem powiedzieć. Jak jechałem teraz ścieżką rowerową tam, to na ścieżce był wąż. A wiecie, wąż rzeczny jest niebezpieczny. No, trochę mnie zmroziło. Dobra. Ja tutaj pojadę tą drogą i nie będę jechał ścieżką, tylko pojadę wam pokazać pozostałości po lotnisku modelarskim. Dobra, jestem już w innym miejscu i chciałbym wam pokazać właśnie, jak wygląda historia i jak przyroda szybko sobie z tym <laughs> poradziła. To znaczy tak, tutaj kiedyś było takie lotnisko modelarskie. Ja nawet miałem ciężko znaleźć, ale skapnąłem się, bo tu jest o, <laughs> po takiej starej toalecie chyba tutaj gdzieś była zrobiona. To jedyny taki jakiś znak został. Tam jest normalne pole, które jest zaorane, no bo te pola czyjeś są, ale ja nie wiem, jak to było wcześniej, czy oni je dzierżawili, a w każdym razie to było tak zrobione, że było fajnie wszystko, trawa była skoszona, oni, ci modelarze sobie tutaj kosili trawkę ładnie. Były zrobione tutaj ławki, była taka tablica z informacją o częstotliwościach, jakichś takich różnych dziwnych rzeczach. No i to znaczy w ogóle tutaj troszeczkę było więcej miejsca, bo tutaj ludzie przyjeżdżali samochodami i można było nawet stanąć tym samochodem. Były takie tutaj ograniczniki, żeby tam nikt dalej nie wjeżdżał. No i ogólnie zawsze ktoś tu latał, było fajnie, bo można było przyjechać z dziećmi i ktoś latał albo jakimiś szybowcami, albo jakimiś takimi fajnymi samolotami na silnik.
No czasami tutaj teraz na tych polach, nawet teraz dzisiaj widziałem, tam ktoś sobie tam trenuje jakimś dronem, no ale ogólnie to, no wiecie, no już nie ma, no to se newraty, jak to mówią po czesku. <laughs> No to tak w ramach tej okolicy i aha, dzisiaj tak jeszcze szybko powiem, bo kupiłem sobie inną kartę, znaczy szybszą kartę pamięci i zobaczę, czy to ma jakiś wpływ na zapis. Włączyłem 2.7K, a w sumie mogę 4K włączyć nawet. <laughs> Dobra, a teraz jedziemy do tajnego miejsca dalej. Kurczę, niestety chciałem jechać do mojego tajnego miejsca, ale ktoś się zajął. Myślałem, że tam leżał jakiś rower, że ktoś zostawił może rower, ale nie, no ktoś tam, chyba jacyś młodzi tam urzędują. Ale dobra, no nieważne, bo tu jest nawet lepiej, bo już zachodzi słońce, to muszę szybko trochę coś nagrać. To zrobimy szybki chochlik zakupowy. Znaczy dzisiaj będą dwie rzeczy. Pierwsza, najważniejsza, o której chciałem się pochwalić. Mam nadzieję, że zrobię tak, żeby się nie było, żeby się nie ruszało. To jest przerzutka przednia XT. 8025 ma taki symbol, o ile dobrze pamiętam. I wreszcie mam przerzutkę, która <laughs> pasuje do napędu. I tak dwa słowa, żeby tam znowu ktoś nie marudził, że się nie znam na technice albo że nie mam praktyki, jak to tam fajnie kolega mnie określił. To powiem tak. Całkiem, znaczy historia rowerów jest taka, że tamta przerzutka to już jest ileś tam lat, ale praktycznie ona się tam wiele nie zmieniała. I chyba dopiero teraz, może nie wiem, no bo tam nie śledzę tego aż tak dokładnie, troszeczkę coś tam producenci, przeważnie Shimano, bo SRAM to chyba w ogóle nie wiem, czy oni tam w te przednie coś tam rozwijają, ale jeżeli chodzi o SRAMa, to oni wprowadzają jakieś tam malutkie modyfikacje. Na przykład to powiem wam tak, co jest fajne w tej przerzutce, że już nie ma tych dziwnych śrub na krzyżach, tylko wszystko są imbusy, oczywiście takie malutkie, no ale rowerzyści mają zawsze te imbusy w tych scyzorykach. I teraz tak, tak naprawdę co tu jest takiego ciekawego w tej przedniej przerzutce, że ta XT i chyba SLX też te nowe, ona ma tutaj taki dodatkowy plastik. I ten plastik służy temu, żeby jak łańcuch gdzieś tam spada, żeby po prostu on nie hałasował. Ale powiem wam szczerze, że ten plastik jest bardziej taki zaawansowany, bo tutaj ta przednia część, <clears throat> ona się jak gdyby tak troszeczkę odgina i ona też powoduje to, że Przy przerzucaniu ten łańcuch jest tam jakoś stabilizowany, on się tam o ten plastik tak troszeczkę delikatnie ociera. I jeszcze to ma taką funkcję, że to jest coś w rodzaju takiej prowadnicy, bo ten plastik tutaj się odgina i on jak gdyby jest na wysokości łańcucha. To takie dosyć sprytne, chociaż nie wiem, ile ten plastik wytrzyma. I powiem wam od razu, że w tych przerzutkach to już jest bardzo ważne, żeby ona była dobrze wyregulowana na odpowiedniej wysokości, bo widzę, że to ma wpływ ustawienie właśnie, szczególnie jeśli chodzi o ten plastik. I też nie wiem, jak będzie, jak będę tutaj robił jakieś modyfikacje. To znaczy chodzi o to, że jeżeli bym powiększał czy pomniejszał tarczę, to analogicznie trzeba by było równolegle powiększać też mniejszą tarczę, że na przykład jak chcę mieć dwie większe, no to drugą też by trzeba było o dwie większe i wtedy to będzie wszystko spoko chodzić. Oczywiście znając życie, to pewnie można zrobić tak, że na przykład jak ja mam tutaj 22, to można dać 24, a tutaj na przykład nic nie zmienić i też będzie działać, nie? No, tak to jest. Ale okej, teraz jest wszystko fajnie. Przez to, że ona ma krótszy ten wózek, to ona tutaj na dole nie haczy. <laughs> O właśnie, tu wam powiem, to jest taka ważna rzecz, że no jak kupujecie ramę, to musicie przemyśleć albo dokładnie sobie się zorientować, jak jest z tą przednią przerzutką, o ile chcecie mieć, bo jak nie chcecie mieć, to nie ma problemu, ale jeżeli chcecie mieć, to ja zauważyłem, że szczególnie jeżeli chodzi o napędy 3, to chyba nie wszędzie to tak będzie dobrze pasować. W takim sensie, że no, że tu coś na przykład jak tutaj u mnie przeszkadzało, ten dolny trójkąt, on jest dosyć szeroki, wózek jest długi i praktycznie można powiedzieć, że przerzutki się nie dało wyregulować dobrze, ona musiała być troszeczkę wyżej. No ale oczywiście tam <laughs> znawcy internetowi jak tam opowiadają, jak się montuje przerzutkę, no to że ma być 1 do 3 mm. Oczywiście, że tak ma być. Tylko że nie zawsze się tak da. Dobra. Druga rzecz. Mam całkiem nową lampkę. To jest lampka chińska, <laughs> kupiona w sklepie, żółtym sklepie. Nie będę go reklamował, zaraz wam powiem, dlaczego go nie będę reklamował. Bo kupiłem tą lampkę przez przypadek i słuchajcie, miesiąc temu widziałem tą lampkę, a bo tak wszedłem tam, sprzedają rowery, jakieś tam akcesoria. Kosztowała niby 69 zł. Później byłem też po coś tam, przechodziłem, skoczyłem, patrzę, ta lampka jest już 59 i facet mówi, że jest promocja, że coś tam, coś tam. No dobra, no okej, no w sumie fajnie wygląda. <laughs> Dobra, i ostatnio jakoś byłem zupełnie po coś innego.
Ale tak, a zobaczę te lampki, może coś na wakacje tam, nie wiem, zobaczę albo coś, no tak z ciekawości. <laughs> No i była ta sama lampka i już kosztowała 29 zł. No to, czyli wiecie, <laughs> to jest właśnie, brzydko mówiąc, robienie klienta w balona, tak ładnie mówiąc, ale dobra, no nieważne. Słuchajcie, lampka, dlaczego ją kupiłem? Bo przede wszystkim ma tryb migający. Teoretycznie jest całkiem dobrze wykonana. To jest tak, to jest tryb mocny, jakiś tam słabszy, najsłabszy, a jeszcze słabszy i migający. No, czyli jest o tyle dobra, że ona ma kilka trybów. I co jeszcze ma fajne? Tutaj ma wskaźnik na ładowanie, to jest super sprawa. I ma dwie diody LED, czyli ona nawet całkiem dobrze świeci. No i wiecie, no 29 zł to, że tak powiem, aż nie jest jakiś tam straszny pieniądz. Tylko od razu wam powiem, lampka by była fajna, gdybym <laughs> po prostu jej nie otworzył. A otworzyłem ją tylko dlatego, że ona mi spadła i wypadły mi te boczne tutaj szybki. Chociaż one są też fajne, tutaj widać, one są takie troszeczkę brudne, bo ja po prostu, ta lampka mi spadła z jakichś tam 30 cm i te szybki wypadły. Ja postanowiłem to przykleić, dlatego to tak trochę kiepsko wygląda. I tu są śrubki do tego, jeszcze przy okazji coś tam nacisnąłem i wcisnąłem te diody tam, no i musiałem to otworzyć. No jak zobaczyłem, jak to jest zrobione, no to już tak ta lampka nie jest taka fajna. Ale to znaczy nie, że nie jest fajna, tylko po prostu tu jest niby uszczelka, tu jest wszystko fajnie zrobione, a tak naprawdę tutaj woda od przodu może tam to zalewać, ale <laughs> wiecie, ja sobie już tutaj zrobiłem, jak to mówią w internecie, lifehacka i takim klejem do, jak to się nazywa, do ekranów LCD, znaczy do ekranów od smartfona przykleiłem te boczne szybki, no tam trochę to pobrudziłem, ale ogólnie lampka mi się podoba, bo ma wszystkie funkcje, które chciałem mieć. I tutaj to jest o tyle dobre, że ma boczne te świecenie takie, to jest takie, no wpływa na bezpieczeństwo, no i jest ten wskaźnik jest całkiem ok. Ale dobra, tak się pokażę na chwilę. No tam próbowałem mierzyć, jak ona tam świeci, to powiedzmy na tym trybie najmocniejszym, to nie wiem, tam pi razy drzwi jakieś 2 godziny powinna wytrzymać takiego świecenia non-stop. No to myślę, że nie wiem, no to nie jest jakiś tam rewelacyjny wynik, no ale na jakieś tam jeżdżenie takie tutaj po okolicach, to myślę, że będzie ok. No. A jak będzie, jeżeli chodzi o moc takiego świecenia, to jeszcze sprawdzę właśnie dzisiaj, bo dzisiaj już się tak ściemnia. Dobra.
Jeszcze wam pokażę, bo ostatnio nie wiem, czy ten komin, ja tam chciałem pokazać na ostatnim filmie komin, ale nie wiem, czy go było w ogóle widać. Tutaj on się zrobił bardzo malutki, bo ja mam ustawiony ten super view chyba. Ale w każdym razie tam jest ten komin z tej elektrociepłowni, który, no, czy która nie działa. Dobra, no i już się robi taki fajny zachód słońca. Czyli zrobimy sobie taką panoramkę. Dobra, i ja jadę dalej. Nie mam szelek, to przetestuję lampkę. A to może coś nagram właśnie jeszcze gdzieś w ciemnościach. Jadę teraz do Podkowy. No bo chcę, żeby się trochę ściemniło. Zobaczymy, jak z tą lampką tam daje radę. A nie mam dzisiaj szelek, to <laughs> no, ojejku, gryzą. To może coś pofilmujemy. Tutaj trochę muszę uważać, bo jednak tu jest taki fajny teren. Dobra, to dwa słowa jeszcze o napędzie. Rzeczywiście te 34 zęby to tutaj na te płaskie to tak trochę dla mnie jest mało. Młynek znowu, no znaczy młynek jest ok, bo tam jest 22 zęby, chociaż w tym napędzie 3 razy tam był młynek 20 i tam naprawdę te przełożenia były super miękkie. Ale ja myślę, że po prostu w przyszłości może zamontuję jedenastkę z tyłu, to wyjdzie wszystko na to samo podobnie. Trochę jeszcze buła się wzmocni, to <laughs> no to będzie lepiej. Ale ogólnie to powiem wam, że po prostu trzeba się przyzwyczaić i tyle. Dobra. No jeszcze mi tam jeszcze czekają jakieś zakupy rowerowe, ale to wam pokażę w następnych, tak powiem, odcinkach. No tutaj jest taki łącznik, taka trochę dzika, dzika droga, ale to jest normalnie droga taka jakaś dojazdowa do tych pól. O, tu chyba nawet widać już, jak błyska ta lampa. No, zobaczymy, jak ona tam będzie w ciemnościach dawała radę.